Pani Anka Nehrebecka. Pani Anka Nehrebecka w rozmowie z, Kaszyn, z Katarzyną Ostrowską to tytuł książki, która ukazała się nakładem wydawnictwa Emocje plus minus. Bohaterką jest pani Anna Nehrebecka. Raz jeszcze dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana i państwa.
Nasza gościni, akceptuje pani taki feminatyw?
No trudno mi się do tego przyzwyczaić.
Ale feminatywy inne panią kolą, czy nie?
Bez przesady, tak, bez przesady. Niektóre, z niektórymi nie jestem w stanie się pogodzić.
Na przykład taki aktorka był od dawna, prawda?
Niektóre, no, no, no to aktorka to było zawsze tak, ale wolę pani minister niż ministra.
Ten.
Wolę, no już jak zetknęłam się z powiedzeniem, że jest y, widz i widzka. I tu się załamałam, że prawda, widownia to musi mieć i widz, i widzka. No, nie pasuje to. <laughs> Nie pasuje, a poza tym no, no, każda przesada jest, jest moim zdaniem niedobra. No to powoli, powoli wiem, że język się zmienia, ale dlaczego ma się zmieniać na brzydsze? Wiem, że kwestia przyzwyczajenia i tak dalej, i tak dalej. Ale dochodzi do jakichś absurdów. Pamiętam taką niedawno dyskusję, gdzie padło takie, że mieszkańcy są tam niezadowoleni, czy chcą złożyć jakąś tam wniosek, petycję. I raptem jedna z koleżanek mówi, zaraz, zaraz, jak to mieszkańcy? A gdzie mieszkanki? Ja miałam na końcu języka, no jest ten mieszkaniec, ta mieszkanka, ci mieszkańcy. Więc to naprawdę nie jest żadna <laughs> obraza ani poniżanie kobiet. Więc to już zachodzi taka, taka, w taką ślepą uliczkę wchodzimy. Nie podoba mi się to.
Warto we wszystkim zachować umiar, chciałoby się powiedzieć.
Tak jest.
Pani Anko, jeśli mogę użyć tego słowa tytułowego.
Mhm. Bardzo proszę.
Anka, dlatego że pani jest dla mnie Anką, Anką z Ziemi Obiecanej. Potem Justyną z Polskich Dróg, ja uwielbiam tę niewielką rolę. Marynią z Rodziny Połańskich to już mniej. Małgosią Krukowską z Jana Serce. A dopiero długo, długo potem Barbarą Złotopolską.
<laughs> A gdzie jest Celina? Z Nocy <laughs>
Jest też Celina, tak. Z Nocy i Dni, ale to było mniej w moim doświadczeniu.
Mhm.
Wymieniłem chyba najbardziej pani znane wcielenia filmowe. Wiem, że mówiła pani o tym kiedyś, że za przełomową uważa pani każdą następną rolę, ale która, w której z nich najbardziej się pani wyraziła?
Ja myślę, że tak najbardziej to się wyraziłam, mówiąc w ten sposób, w ostatniej roli, czyli w Babońce, w Ślebodzie.
Ze Ślebody.
Tak, ale od te role, o których pan wspomina, każda, każda jest mi bliska, w każdej jest coś, co mnie zainteresowało, zaintrygowało, co uważałam, że mogę, mogę, mogę coś przekazać w danej postaci. No, wiadomo, że każda postać nie jest mną, ale każdej daje coś z siebie i każda jest troszkę inna, ale jak się tak spojrzy, one wszystkie miały jakąś swoją hierarchię wartości w życiu i były temu wierne.
Każda w trochę inny sposób, prawda? W zależności od czasu, w jakich, jakich żyły, żyły w cudzysłowie, ale każda gdzieś nie przekraczała jakiejś granicy, która wydaje mi się byłaby no, niedobrą granicą. To nie znaczy, że one były kryształowe, bezbłędne, ale tak jak mówię, miały poczucie, co jest w życiu ważne i były temu wierne, niezależnie od konsekwencji.
Były też, można powiedzieć, silne, bo kobiet, wydawałoby się kobieta z dworku, Anka z Ziemi Obiecanej, przecież ona, czy też Justyna z Polskich Dróg, to są kobiety, które potrafią wyrazić własne zdanie.
Bo one były naprawdę silne. W ogóle kobiety, ja to zawsze powtarzam już do znudzenia, uważam, że kobiety z minionej epoki, czy z minionych epok, naprawdę były silnymi osobami.
Mężczyźni szli na wojnę, a one musiały to wszystko ogarnąć.
Mężczyźni, szabelka, wojna, a one ogarniały dom, gospodarstwo, yy, dzieci, tradycje, ciągłość rodziny. To wszystko było w, na ich głowie, a przecież nie dlatego, nic im tego życia nie ułatwiało, tak? Jeżeli to były czy wojny, czy powstania, czy jakieś trudne warunki, czy bitwy, to nie było to życie takie usłane różami. I często nie były to bardzo zamożne osoby, tak? Niemniej one, one były tym łącznikiem pokoleń. I to dla mnie jest wspaniałe, że to po prostu łączyły te pokolenia, przechodziło pokolenie w pokolenie, coś, czegoś się uczyły, te młodsze pokolenie czegoś się od tej matki uczyły, z tego domu uczyły, przekazywały. I tak, no, tak się tworzyła nasza historia, nie oszukujmy się.
Wróćmy do filmu, który też tworzył naszą historię i otarł się o Oscara. Ziemia Obiecana otrzymała nominację Oscara, samej statuetki nie. Pojawiły się no, dość absurdalne, myślę, oskarżenia o antysemityzm, choć przecież można by, biorąc pod uwagę bohaterów, oskarżyć też ten film o antypolonizm i antygermanizm.
Dokładnie tak. To była bardzo taka przykra i, i zaskakująca jak gdyby historia i, i dla nas wszystkich. A zaczęło się to od takiej recenzji w piśmie Verite bodajże, które było taką, takim pismem opiniotwórczym. I tam się ku zaskoczeniu wszystkich ukazała recenzja, że to jest film antysemicki, film obrażający Żydów i tak. Tak jak pan powiedział, ja się zgadzam, wszystko by mogło przyjść do głowy i przychodziło do głowy, tylko nie to, że to jest film antysemicki. Jeżeli już, to taką najbardziej no, postacią nieciekawą, <laughs> żeby nie użyć innego określenia, to był Karol Borowiecki, prawda? I to było rzeczywiście zaskakujące, chociaż nie do końca wierzyliśmy, że, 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 że to może mieć wpływ na jakiś dalszy los tego filmu. I w momencie, kiedy się znaleźliśmy w Los Angeles, zaproszeni właśnie na, na, na te os- oscarowe uroczystości, powiało czymś takim dziwnie nieprzyjemnym. I rzeczywiście okazało się, że są wielkie spory w Akademii, która decydowała o tym, jaki film dostaje nagrody Oscara, że dosyć poważne są kontrowersje i niestety przeważa opinia, że właśnie jest to film obrażający uczucia Żydów, antysemicki. I to znalazło uzasadnienie, znaczy uzasadnienie w momencie, kiedy wręczano już Oscara i myśmy tam siedzieli wszyscy na widowni, zresztą wspaniałe przeżycie, to w momencie, kiedy wymieniono tytuł filmu, był to Dersu Uzała, padła taka, padło zdanie, że to film, prawda, otrzymuje Oscara, bo on nie obraża niczyich uczuć. No i to była ta kropka nad i. I myślę, że w większości decydentów było troszkę potem głupio i nieprzyjemnie z powodu takiej decyzji, bo to było zaskoczenie dla, dla całej publiczności i myślę, że dla wielu widzów.
Oscara dostał Akira Kurosawa.
Tak.
Niestety Ziemia obiecana przepadła, można powiedzieć, ale dostrzeżono pani rolę i pani otrzymała propozycję, jakiej chyba nie otrz... Nie wiem, czy ktoś z polskich aktorów otrzymał propozycję rocznego kontraktu w Hollywood?
No tak, otrzymałam, ale opowiadam o tym w książce.
Tak, opowiadam i do tego państwu sobie nie udało się, to w takim razie, znaczy nie udało się, nie udało się, ale też troszeczkę może zdradzimy, że nie do końca to była, można powiedzieć, pani, taki pani zamysł. Ale otrzymała też pani propozycję od samego Bergmana, znaczy via Bonn przez Niemcy. Przyszła propozycja tego, kiedy Bergman szukał, Ingmar Bergman szukał aktorki w pani typie. To też komu w Polsce się przydarzyła taka historia?
Nie wiem komu, czy się przydarzyła. W każdym razie, no rzeczywiście, tak, tak to było. Otrzymałam taki telefon, no ale wtedy nie, nie wsiadało się w pociąg i w ciągu jednego dnia nie jechało się do, do Niemiec Zachodnich, tak? To było niemożliwe bez paszportu i bez wizy. A oni, Bergman i, i produkcja prosili, żebym była na drugi dzień. No i to było niemożliwe, więc uśmiechnęłam się. Troszkę mi się zrobiło smutno i żal, ponieważ uwielbiałam Bergmana. No ale pewnych rzeczy nie można było przeskoczyć.
Żałuje pani?
No pewnie, że trochę tak. Byłabym chyba nienormalna, gdybym nie żałowała, no ale jaki ja miałam na to wpływ? Nie miałam żadnego. A że żal. Nie wiem, jakby się potoczyło moje życie, co by było dalej. Mówię o życiu zawodowym, też życie prywatne. Przecież nie wiem, co by było, może by było gorzej. A na pewno nie miałabym ani wspaniałych córek, ani wspaniałego męża.
Kto był takim filmowym pani mistrzem? Czy był taki artysta, od który można powiedzieć, że wpłynął panią, na panią najbardziej?
Ja lubiłam bardzo mm, oglądać, podglądać yy, różnych aktorów, no głównie aktorki. Natomiast nigdy nie chciałam być ich naśladowczynią. No bo to w moim pojęciu to było niemożliwe, bo ja mogę podglądać, wzruszać się, zgadzać się z taką czy inną interpretacją. Natomiast to, co dla mnie było ważną taką, ważnym momentem, kiedy patrzyłam na, na jakąś aktorkę yy, z podziwem, to ja się nie zastanawiałam się, czy ja patrzę z podziwem, czy nie, tylko po prostu przestałam myśleć, że ja patrzę. Ja po prostu wcielałam się w takiego widza, odbiorcę jakiegoś wielkiego wydarzenia i nie zastanawiałam się, jak się nazywa, jaka to postać, tylko po prostu przechodzi, przechodziłam jak gdyby na tę drugą stronę rzeczywistości i jak się kończył czy spektakl, czy film, to mówię, Jezu, jak, jak to było cudownie zagrane. I zaczęłam się zastanawiać, dlaczego, co, co to co było. No i to, co jest najważniejsze, że po prostu prawda, tak zwana prawda sceniczna, tak, prawda postaci. I wtedy jak, jak, jak człowiek zapomina, że ogląda obrazki, się zastanawia, czy ładna charakteryzacja, czy ładny kostium, czy, czy scenografia, czy coś, to znaczy, że jednak najważniejszą postacią jest ten aktor odtwarzający daną postać, czyli po prostu z, jak gdyby wchodzi w jedno aktor i postać i staje się jakimś nowym, wspaniałym, prawdziwym bytem.
W książce dała pani, podała pani definicję aktorstwa, mówiąc, w moim rozumieniu to wypadkowa talentu do tak zwanego udawania i umiejętność korzystania z obserwacji. Zdarza się, przynajmniej mnie się tak zdarzyło, że aktorka znajduje się w sytuacji identycznej emocjonalnie i fizycznie z sytuacją granej przez nią postaci. Po śmierci ojca zagrała pani Joannę w Domu Kobiet, kobietę w żałobie.
Mhm.
Można rzec, że w tym wypadku nie musiała pani wychodzić z roli, a jak się wychodzi z roli i wraca do życia, które jest fizycznie i emocjonalnie inne niż to sceniczne czy ekranowe?
Oj, to nie była łatwa sytuacja, ale wie pan, jest... No, Sterwa nazywał magia sceny, coś takiego. Najtrudniejszą dla mnie sprawą, najtrudniejszym momentem było przekroczenie, wejście z tych kulis na scenę i odcięcie rzeczywistości, mojego autentycznego bólu, cierpienia, smutku, odcięcie. Bo i to się dzieje gdzieś w środku. To jest tak, że jak gdyby spada zasłona wewnątrz człowieka i się modlisz tylko, żeby, żeby nie, nie być sobą, bo dla widza to będzie fałsz. Bo widz tego nikt nie odbierze. Nie odbierze. To się może wydawać, że Boże, ja w tej chwili to przeżywam, to ja tak od siebie, od serca zagram, tak powiem, bo ja teraz wiem najlepiej, jak się taka postać czuje. I wtedy to się staje nieprawdą, sceniczną nieprawdą. Widz natychmiast odbiera fałsz. I oczywiście nie ma czasu na myślenie, to jest gdzieś intuicyjnie, żeby, broń Boże, nie wprowadzić ani w ułamku sekundy swojego prywatnego, w tym wypadku cierpienia, w postać, która cierpi na scenie scenicznie. To zresztą taka słynna opowieść była e, Modzelewskiej, że grała, już nie pamiętam, miała jakiś yy, tragiczny monolog, ja już nie pamiętam, w jakiej to było sztuce, tragiczny monolog i zawsze po tym monologu dostawała olbrzymie brawa i owacje. No i zdarzyła jej się podobna sytuacja, że ktoś bliski jej zmarł i ona mówi, no to teraz ja dopiero wiem, jak to jest naprawdę, co człowiek przeżywa i zagram to tak, jak... I była cisza. Cisza. Widownia odczuła natychmiast ten fałsz, że to nie jest postać, tylko to jest twoja prywatna sprawa, którą przekazujesz tekstem postaci. I to trudno tak określić słowami. No, to, co się mówi, to musi być prawda sceniczna, nie moja prawda, nie w tym wypadku prywatna prawda Anki Nehrebeckiej, mówiącej słowa, tekst jakiejś postaci, tylko prawda tej postaci. Widza ja nie obchodzę. Widza obchodzi postać i jej, jej przeżycie, wesołe, smutne, radosne, każde. Ale tej postaci, a nie moje. Ja jej daję fizyczność swoją, ale nie, nie daję jej mojej psychiki prywatnie. Muszę od, odkryć jej psychikę. Poza tym ważny jest autor i wiedzieć, co autor chciał przekazać przez tę postać. Dlaczego jej tekst brzmi tak, a nie inaczej. Że każde słowo z jakiegoś powodu autor napisał takie, a nie inne. I to jest dla mnie ważne. Nie ja na scenie, tylko daję swoją fizyczność swojej postaci, którą ożywiam.
na scenie.
Jest pani czynną aktorką, miała pani okazję właściwie w, uczestniczyć w pracach na planach filmów w, i także polskich i zagranicznych przez kilka epok. Inaczej się kręciło w latach siedemdziesiątych, inna była sytuacja w latach osiemdziesiątych, inna jest po osiemdziesiątym dziewiątym roku i teraz. Właśnie, jak inna, jak zmieniło się?
No, proszę pana, teraz to jest luksus.
W jakim sensie?
Mam kampery, catering, przerwa obiadowa.
Catering.
Można w każdej chwili wejść też i wziąć sobie coś małego do jedzenia. I są i owoce, i desery, i przeważnie bardzo dobre jedzenie. Inne warunki, kiedy się czeka na plan, no to jest w ogóle wspaniale. No, w czasach kiedyś choćby Ziemi Obiecanej to było nie do pomyślenia. Przyjeżdżało się, na ogół charakteryzacja się odbywała w wytwórni czy w jakimś takim specjalnym miejscu, kostiumy. Już nie było garderoby. Jak były plenery, no to były różne problemy. No, ważne, żeby nie pobrudzić kostiumu, nie poplamić, nie pognieść. Były trzy krzesełka, operator, reżyser i skrypt, a aktorzy tak, jak mieli dobre konszachty <laughs> z ekipą, to czasem się znajdowało krzesełko, żeby siąść, ale tak na ogół to nie bardzo było gdzie przysiąść, a na przykład w kostiumie na ziemi, no nie można było, bo co z kostiumu zostanie, prawda? Jak śnieg albo, <laughs> albo, albo mokra trawa. Czy, także nie, no, to, no i przysłowiowa zupa w pewnym momencie, że była przerwa, krótka przerwa obiadowa, przyjeżdżał jakiś taki samochód z dwoma kotłami, tam była albo grochówka, albo jakieś tam flaczki, czy tego typu zupa. No i na przykład y, jakiś plastikowy talerz i zdążyć zjeść tę te, te, te zupę grochową z wkładką, jak myśmy to nazywali. Nie zawsze było łatwo i nie zawsze było można.
Dlaczego zajęła się pani polityką?
Dlaczego ja się zajęłam polityką? Bo żyję w kraju, który jest mi bliski. Dla mnie jest ważne, co się w tym kraju dzieje. Wierzyłam w to, że może być dobrze i wierzę nadal. I uważałam, że to nie to, że ja zmienię ten kraj, ale nie mogę być obojętna wobec tego, co się dzieje. I jeżeli to mi się nie podoba, to uważam, że mam prawo powiedzieć, że mi się to nie podoba. Mam prawo powiedzieć, dlaczego mi się to nie podoba. Mam prawo nie godzić się na to, co, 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 co mi się nie podoba. Zwłaszcza, że myślę, że nie było to bez racji. Bo ja zawsze uważam, że można mieć różne poglądy, Ale i, i to jest bardzo dobre, tylko żeby mając różne poglądy umieć rozmawiać i wiedzieć, co jest najważniejsze, o co nam naprawdę chodzi. Chodzi nam nie o wzbudzanie nienawiści, pogardy yy, dla, dla innych ludzi inaczej myślących. I nie, nie chodzi o siebie, jak ja, jaką ja zajmę pozycję, prawda, i jak będę ważna. Natomiast chodzi o to, żeby kraj, w którym ja żyję, był krajem, który się szanuje. Krajem, który się liczy dla innych. I krajem, który my sami szanujemy, a nie gardzimy wszystkim tym, co nam się nie podoba. No i myślę, że miałam, tak byłam wychowana w domu. Ja nie uważam siebie za polityka, natomiast uważam, że wszystko to, co się dzieje w tym kraju, jest dla mnie obce, bliskie i jest dla mnie ważne. Nienawidzę hipokryzji, nienawidzę chamstwa, nienawidzę tego hejtu, który się wszędzie roztacza i nas otacza i jak gdyby staje się celem naszego życia. Sama też się spotykam z hejtem, nie takim jak, jak, jak większość ludzi, ale też się zdarza. Ja nie, naprawdę nie muszą mnie wszyscy lubić. Ja też nie wszystkich lubię. Są ludzie, którym do tej pory nie podam ręki i nie podam im ręki, nie podaję im ręki. Po prostu no, nie mogę być obojętna wobec tego, co się wokół mnie dzieje, wobec tego kłamstwa, wobec tej strasznej nienawiści, wobec tego dzielenia. Przepraszam, przepraszam, ale jakim prawem mi ten czy inny człowiek mówi, że ja nie jestem Polką, nie jestem patriotką, bo nie myślę tak jak on? Dlaczego ktoś idzie do kościoła, modli się, jest Boże, jaki ja jestem wspaniały, cudowny katolik. Tutaj obchodzę, bo jest rocznica Jana Pawła drugiego śmierci i ja tak bardzo cierpię z tego powodu. I on dla mnie był najważniejszą postacią w życiu. Przeżegnam się i ja kończę się żegnać, to jest, wylewa się ze mnie wyłącznie hejt, nienawiść i pogarda. Przepraszam, przepraszam bardzo, o co tu chodzi? Gdzie jest ta wiara, gdzie jest ta pokora? Gdzie jest to, to, to ubóstwo, ta skromność, którą po, ponoć powinniśmy mieć jako ci katolicy, tak? Zapomnieliśmy o tym. Dlaczego, dlaczego, dla, dlaczego, skąd to się wzięło? Ten podział, który jest w tej chwili w Polsce między nami, to jest straszne. Ludzie, którzy to stworzyli, ja myślę, że kiedyś, kiedy oni sobie uświadomią, do czego doprowadzili, do jakiejś strasznej nienawiści i pogardy, że ich spotka w końcu to samo, bo los jest sprawiedliwy. Los jest sprawiedliwy. Wcześniej czy później karma wraca.
I mam nadzieję, że, że karma wróci. Ja się nie mogę z tym pogodzić, po prostu z tym hejtem, nienawiścią. I jeszcze jedno. My nie mamy odpowiedzialności, poczucia społeczeństwa. Nie nauczyliśmy się tego. My ciągle uważamy, że nam się należy. Jesteśmy wybrańcami Boga, losu i nam się należy. Nie, nie należy nam się, jeżeli na to nie zapracujemy.
Rozmawiamy o książce Pani Anka Nehrebecka w rozmowie z Katarzyną Ostrowską. Na zakończenie dodam, że wymienia tam pani osobę, która łączy Polaków i jest to Iga Świątek. Ale to już sobie państwo doczytacie. Bardzo dziękuję za rozmowę naszą gościnią. Była Anna Nehrebecka, wybitna aktorka teatralna, telewizyjna, działaczka antykomunistycznej opozycji, ambasadorowa, radna Warszawy. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.